Jednym z większych kosztów olimpiady są medale. Panie przewodniczący, czy ten problem został rozwiązany?
Oczywiście przerobiliśmy już miliony szczegółów i wszystko jest dopracowane. Jeśli pan pozwoli i państwo, zaprezentuję. To są właśnie projekty medali. Medale będą w kształcie naszego kraju.
Pięknie, skąd taki pomysł?
O, to wielka grupa, rozpisaliśmy taki konkurs i po prostu ten pomysł swoją prostotą pobił wszystkie pozostałe. Jeśli pan pozwoli, może taką zrobimy próbną dekorację, dobrze? Może pan uprzejmie na przysłowiowe pudło.
Ale ja bym nie chciał złotego.
Dobrze.
Uważam, że nie zasłużyłem. Złoty jest dla pana.
Dziękuję bardzo. Proszę pana uprzejmie tutaj. I chciałbym zwrócić uwagę na to, jaką niespodziankę przygotowali nasi projektanci. Otóż w miejscu, gdzie jest Warszawa, zamontowaliśmy żaróweczkę. I w ten sposób, o tu niestety wyleciało, będzie pamiątka połączona z zaznaczeniem geograficznym miejsca sukcesu.
Proszę państwa, mogę powiedzieć tylko jedno. Ten prąd przeszywa mi serce.
I o to chodziło nam, szczerze mówiąc, kiedy przygotowywaliśmy te projekty.